Witam Was w kolejnym odcinku Gotowanie z i Tomkiem.
Hanią.
W dzisiejszym odcinku przygotujemy dla Was śledzie solone z majonezem, cebulą i szczypiorkiem. Do tego jeszcze pieprz. I tutaj nam zostały jeszcze ziemniaki, które były całe ugotowane w mundurkach. Też do tego to dodamy. Także zapraszamy do obejrzenia, jak to przygotujemy.
Może być śmietana 18, tak?
Właśnie, zamiast majonezu, jeśli ktoś woli, to może być, tak jak Hania mówiła, śmietana 18 lub 12.
12.
Także zapraszamy, pokażemy Wam, jak to przygotowujemy. Pierwsze pokroimy sobie cebulę.
Cebulę.
Mamy już wszystko pokrojone, śledzie, cebulkę. Teraz dodajemy pieprz.
Dodajemy pieprz i majonez. Tak z dwie łyżeczki powinno wystarczyć. Dietetycznie.
A tak już wygląda nasz gotowy śledzik do spożycia z ziemniaczkami i szczypiorkiem. Jedno jeszcze chcieliśmy Wam powiedzieć, że to były śledzie solone Matiasy, które były bardzo słone i my je dwa razy moczyliśmy, tak mniej więcej w sumie około 2 godzin, prawda? Wylaliśmy pierwszą wodę, później dolaliśmy drugą i po zlaniu tego dopiero je przygotowaliśmy. Także jeśli ktoś by chciał skorzystać z naszej podpowiedzi, to bardzo proszę.
I życzymy smacznego.
Życzymy Wam smacznego.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy i zapraszamy do kolejnych odcinków na naszym kanale.
Papa.
Pozdrawiamy. Pa, pa.
Papa, papa.
Pa, pa.